Witaj! Dziś pokażę Ci, jak założyć i skonfigurować widget typu Callback o nazwie Ringi oferowany przez telefonię telecube.pl. Stosując Ringi na swojej stronie, wyraźnie zwiększysz ilość zrealizowanych rozmów telefonicznych, a dzięki temu docelowo także skalę sprzedaży. Zatem zaczynamy! Zaloguj się do swojego panelu klienta Telecube z zakładki Telecube Pro. Wybierz Ringi Widget Callback, a następnie kliknij Utwórz nowy widget. W wyświetlonym pop-upie wpisz swoją nazwę widgetu oraz domenę, na której ma być wyświetlany. Pamiętaj, aby podać domenę w całości. Widget jest płatny, więc konieczne jest wyrażenie zgody na obciążenie konta. Po wyrażeniu zgody kliknij Utwórz widget. Po przejściu do strony konfiguracji widgetu, w pierwszym module Widoczny jest twój identyfikator widgetu. Będzie ci on potrzebny, jeśli korzystasz z wtyczki Ringi w swoim CMS-ie, na przykład w WordPressie. Przejdźmy do kolejnego etapu. Ustawienia ogólne. Sprawdź, czy podałeś wcześniej prawidłowy opis widgetu oraz domenę. Wybierz język widgetu, a następnie twój numer, który ma być wyświetlany na telefonach twoich klientów. Możesz również podać klip prefiks. Umożliwi to Twoim konsultantom rozpoznanie, które połączenia są realizowane dzięki widgetowi. W dalszej kolejności ustal ilość prób połączenia oraz ich częstotliwość. Domyślnie są to trzy próby w odstępie 15 minut. Aby połączenia z ringi trafiały do kolejki, pamiętaj, żeby okienko obecnie realizuj połączenia zgodnie z kolejką było zaznaczone. Ustal również maksymalną, jednoczesną ilość połączeń z widżetu, jaka może trafić do kolejki. Aby widżet był wyświetlany na Twojej stronie, okienko Włącz i wyświetlaj widżet na mojej stronie internetowej powinno być zaznaczone. Możesz również włączyć automatyczne wyświetlanie pop-upa, jeśli ringi na Twojej stronie nie zostanie kliknięty. Dodatkowo ustalając opóźnienie z jakim ma się pojawić. Po wprowadzeniu zmian Kliknij, zapisz zmiany. Przejdźmy teraz do polecanej i bardzo często wybieranej funkcji, jaką jest przypomnienie SMS. Jeżeli chcesz przypomnieć klientowi o zaplanowanej rozmowie, zamówionej przez ringi, włącz tą usługę, zaznaczając adekwatne okienko, a Twoi klienci będą otrzymywać odpowiednio wcześniej powiadomienia SMS. Przypominamy, że jest to opcja płatna. Po zaznaczeniu pola. Pojawią się dodatkowe ustawienia. Możesz wybrać, jaki numer wyświetli się w polu nadawcy oraz z jakim wyprzedzeniem wiadomość zostanie wysłana. Masz także możliwość dostosowania treści szablonu. Pamiętaj, że zmieniając wartość w polu, z jakim wyprzedzeniem czasowym ma zostać wysłana wiadomość, musisz ją także ręcznie zmienić w polu Treść szablonu. Po wprowadzeniu modyfikacji, kliknij Zapisz zmiany. Kolejnym etapem są kraje dostępu. W tej części możesz wybrać z listy państwa, z którymi będziesz lub nie będziesz łączony. Na przykład możesz zezwolić na połączenia z wszystkich krajów z wykluczeniem listy i umieścić na niej Afganistan oraz Algierię, a połączenia z tych państw nie będą realizowane przez ringi. Poniżej możesz wybrać także kraje, które będą wyświetlane w pierwszej kolejności na liście wyborów w widżecie. Na przykład Polska. Po dodaniu państw kliknij Zapisz zmiany. Następną możliwością, jaką daje Ci widget, jest wybór, do kogo ma zostać skierowany Twój klient. Masz tu dwie propozycje: kierowanie do zasobu na Twojej centralce lub wybór działu. Jeżeli w Twojej firmie są różne działy, wybór drugiej opcji znacząco ułatwi klientom bezpośrednie połączenie się w żądanym temacie. Zaznaczając ten wariant, kliknij Dodaj kolejny dział, aby móc wskazać nazwę działu oraz zasób, z którym zostanie połączony Twój klient. W celu dodania kolejnego działu, kliknij Dodaj kolejny dział. Po uzupełnieniu tej części, kliknij Zapisz zmiany. Kolejny krok to Warunki Czasowe. Pozwalają one na ustawienie przedziałów czasowych. W których klienci mogą się z Tobą skontaktować lub zamówić rozmowę z Tobą. Możesz wybrać jedną z dwóch możliwości. Połączenia mają być realizowane całodobowo lub połączenia mają być realizowane w określonych godzinach poza dniami wyjątkowymi. Wybierając drugą opcję, możesz zaznaczyć, czy widget ma być ukrywany poza ustalonymi godzinami, a także wskazać dni i godziny, w jakich chcesz przyjmować połączenia. W celu dodania warunków czasowych, kliknij Dodaj nową regułkę, a następnie wprowadź preferowane dni i godziny. Możesz dodać kolejne regułki, klikając ikonkę plusika. Ponadto możesz podać planowane dni wolne, które będą przez centralę traktowane inaczej. Aby dodać takie dni, kliknij Dodaj nową datę i wybierz zakres dat. W celu dodania kolejnego dnia, kliknij ikonkę plusika. Jeśli chcesz umożliwić klientom zamawianie połączeń na konkretną godzinę, możesz zaznaczyć znajdujące się niżej okienko, a także zaproponować przedziały czasowe od 15 minut do 4 godzin. Aby zatwierdzić kliknij Zapisz zmiany. Następnym konfigurowanym elementem jest wygląd widżetu oraz wyświetlanego pop-upa. Zacznijmy od edytora treści okienka. Daje on możliwość dostosowania kolorystyki poszczególnych elementów pop-upa oraz uzupełnienia treści według własnych preferencji. Po wprowadzeniu modyfikacji, zapisz zmiany i zamknij. Następnie możesz zmienić parametry wyświetlanego przycisku, takie jak wygląd oraz barwa ikony, kolor tła, animacja czy położenie na stronie. W każdej chwili masz dostęp do podglądu rzeczywistego wyglądu butonika. Pamiętaj, aby po edycji zapisać wszelkie zmiany. Ostatnim modułem jest kod źródłowy. Skopiuj go i wklej w stopce Twojej strony między tagami body a HTML. W ten sposób skonfigurowałeś swój widget callback o nazwie ringi. Sprawdź, czy wyświetla się prawidłowo na Twojej stronie. Jeżeli chciałbyś jeszcze coś poprawić lub w przyszłości dokonać w nim edycji, kliknij w ten butonik z zębatką. I wykonaj odpowiednie korekty. Jeżeli wszystko działa tak, jak zaplanowałeś, gratuluję! Możesz teraz oczekiwać na nowe połączenia z ringi. A jeżeli chciałbyś sprawdzić, ile osób skorzystało już z ringi lub jakie połączenia czekają w kolejce, zapoznaj się z danymi zamieszczonymi w zakładkach statystyki z widżetu oraz rozmowy oczekujące.